Now, we'll never get it fucking witch.
Super, ta stara jędza nigdy nam jej nie odda.
You stay out of my yard, you hear?
Wynocha!
Come on, lady, it's our ball. We don't have another one.
Nie mamy drugiej piłki, jak będziemy grać?
How's we gonna play?
By not hitting it over my fence.
Przede wszystkim nie tutaj.
Go somewhere else to play.
Moje podwórze to nie boisko.
This ain't no ballpark. This is my yard. Why don't you do something about it?
Dlaczego nie zareagujesz?
Let 'em play.
Niech grają.
You tell that to your own.
Powiedz to swojemu synowi.
Uh-uh, I don't want to.
Nie chcę.
Come on, why not?
Dlaczego?
I just don't feel like it.
Nie mam ochoty.
Sure you
Jasne, że masz.
Well, if I let
Jeśli ci pozwolę, pożyczysz mi skórzaną kurtkę?
Yes.
Tak.
Hey, Al! Al!
O!
What?
He's just down the street!
Kręci się tu ten dziwak.
Later, Mario, will you get lost?
Nie teraz, Mario. Obiecałeś.
Hey, you! Hey, bird boy!
Ptaszku.
Yeah. Well, what's your name?
Masz jakieś imię?
This is like talking to the air.
Jakby mówić do ściany.
You got a knife I can borrow?
Masz nóż?
Got a square.
Pożyczyłbyś mi?
This it, Mario?
To ten? Tak, to mój.
You thieving son of a bitch, my brother said this was your knife.
Złodzieju, to nóż mojego brata.
Back off, kid! You don't want to mess with me!
Nie zaczynaj ze mną. Mój brat jest mistrzem zapasów.
This really better be your knife, Mario!
Oby to naprawdę był twój nóż.
I thought you said this guy stole it!
Ziegenfuss mi go ukradł. Mówiłeś, że on. Mówiłem, że go ma.
Jesus, Mario.
Mario.
You buy it from Ziegenfuss. I just stole it from him.
Kupiłem go od Ziegenfussa, ale mogę oddać.
Don't touch that knife.
Nie ruszę.
It's mine.
I'll get you another.
Jest mój.
Here.
Dostaniesz inny. Trzymaj.
Thanks.
Dzięki.
Where'd you learn all that stuff?
Gdzie się tego nauczyłeś?
You wrestle or something?
Trenujesz zapasy?
No?
Nie.
You should.
Powinieneś.
You like pigeons?
Lubisz gołębie?
What's to like?
Co w nich ciekawego?
Fly.
Latają.
They fly, so what?
I co z tego?
That's enough.
Wystarczy.
Come on, Al, we going to what?
Idziemy, Al?